Czy ufasz sobie? To jest ciekawe pytanie. Prawda? Czy ja ufam sobie? Witam Cię bardzo serdecznie. Nie ma znaczenia, czy jesteś tu pierwszy, czy kolejny raz. Mam nadzieję, że się rozmoszczasz, rozgaszczasz i od czasu do czasu wracasz do tego miejsca, gdzie po drugiej stronie mikrofonu siedzę ja, Maja Ławicka. Jestem certyfikowanym facylitatorem Access Consciousness i staram się każdego dnia inspirować do tego, że na wszystko masz wpływ, kochanie. Wszystko możesz zmienić. Nie ma takiej sytuacji, nie ma takiej rzeczy, nie ma takiego punktu widzenia, w którym jesteś teraz, które z jakiegoś powodu uznałeś, że jest niezmienialne. Daję ci znać, że wszystko możemy zmienić, jeśli tylko to wybierzemy. I wrócę do tego pytania dzisiejszego. Czy ufasz sobie? Zanim pójdziemy dalej, poproszę Cię o zrobienie jednego ćwiczenia. Poproś swoje ciało, albo słuchając to, zamknij na chwilę oczy, wejdź w przestrzeń swojego ciała i poczuj, jak ono reaguje, kiedy mówię. Zrelaksuj się. Opuść bariery i zrelaksuj się ciało. Zrelaksuj się. Poczułaś różnicę? Czy poczułeś różnicę, która w ciągu kilku sekund powoduje, jak zmienia się twoje ciało? Być może poczułeś to rozluźnienie natychmiast. To jest bardzo proste. Wystarczy, że sobie powiemy: zrelaksuj się, a twoje ciałko natychmiast opuszcza bariery, które stawiamy sobie. Bariery tworzą się na podstawie myśli, konkluzji, osądów, które masz na swój temat. Im bardziej jesteś w spięciu i napięciu, tym bardziej odbierasz sobie możliwość otrzymania świadomości, widzenia perspektywy, tworzenia wizji, bo jesteś w założeniu i umniejszeniu.
Czy ufasz sobie? Jaka jest energia? Pójdźmy dalej z tym ćwiczeniem. Zrelaksuj się. Zrelaksuj się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I teraz zadaj sobie pytanie. Okej, czy ufam sobie? Prawda. Tak? Prawda nie. Gdzie poczułaś większą przestrzeń? O ile w ogóle jest to dla ciebie rozpoznawalne, być może delikatny szmer, ucisk, cokolwiek. Im częściej będziesz zadawać sobie pytanie i rozluźniać się, dawać sobie poczucie relaksacji, zaczniesz postrzegać sygnały, które daje twoje ciało. Wszędzie tam, gdzie się pojawia delikatne łaskotanie i lekkość, to jest twoja prawda. Wszędzie tam, gdzie się pojawia zacisk, to znaczy, że wchodzisz w konkluzję i zajmujesz się czymś, co w ogóle nie należy do ciebie. Jaka jest energia zaufania? Kim jestem i jakich dokonuję wyborów, jeśli ufam sobie? Jeśli w danym momencie kieruję się tym, co na ten moment najbardziej mi pracuje. Kiedy ufasz sobie, nie osądzasz się za wybory, których dokonałeś dziś rano, wczoraj, przedwczoraj, 10 lat temu. Nie wchodzisz w osąd siebie, bo wiesz, że na dany moment, na te 10 sekund, w tym momencie dokonałeś najlepszego dla siebie wyboru. I jakie to ma znaczenie teraz? Wszystko się wkoło zmienia, my się zmieniamy. My się zmieniamy. Każdego dnia się zmieniamy. Każdego dnia jesteś jak wschodzące słońce. Każdego dnia jesteś inna. Inne okoliczności wkoło ciebie panują. Tak jak każdy dzień, kiedy budzi się do życia słońce, nie ma dwóch samych takich dni. Nigdy. Wszystko wkoło się zmienia. Również ty. Więc wchodzenie w przestrzeń gdybania, rozwlekania, rozkopywania tego, co było wczoraj, przedwczoraj, przedwczoraj, a co on powiedział, a co ja zrobiłam, a gdybym zrobiła, a gdybym powiedziała, a gdybym poszła w prawo, a nie w lewo, no to co? Czy na ten moment te twoje rozważania cokolwiek zmieniają w twoim życiu, poza tym, że wchodzisz w konkluzję i samosąd i odbierasz sobie. Odbierasz sobie zaufanie do siebie. Ba, powiem więcej, <laughs> wchodzisz w przestrzeń braku szacunku, bo jeśli nie ufasz sobie, to znaczy, że się nie szanujesz. A potem wchodzisz w koło, rozglądasz się i sobie myślisz, no tak, nikt mnie nie szanuje, nikt mnie nie słyszy, nikt mnie nie zauważa. A wiesz, że to wszystko zaczyna się od ciebie. Więc znowu, czy ufasz sobie? Jeśli ufasz sobie, jesteś swoim najwierniejszym fanem, jesteś swoim najwierniejszym przyjacielem i wiesz, że zawsze możesz na sobie polegać, to też wiesz, że cokolwiek zrobiłaś, zrobiłeś ileś tam czasu temu, to na ten moment w zaufaniu dokonałaś najlepszego wyboru dla siebie. Na ten moment. Jeśli ufasz sobie, to wiesz, to po prostu wiesz, że zawsze kierujesz się tym, co w danym momencie najbardziej ci pracuje, co najbardziej cię wspiera. Nawet jeśli idziesz z reakcji, nawet jeśli wybuchasz, powiesz coś, nie wiem, spojrzysz, krzykniesz, tupniesz i chwilę później spostrzeżesz to, to znowu, jeśli to widzisz, to znaczy, że możesz to zmienić. Ale nie wchodź w przestrzeń osądu siebie, bo podważasz zaufanie i szacunek. Dużo łatwiej nam jest, dużo lżej nam jest w ciele, jeśli ufając sobie idziemy przez życie i nie cofamy się wstecz, nie rozgrzebujemy tego, co było, nie rozpamiętywamy swoich słów powiedzianych albo tych niepowiedzianych, które kłębią się w twojej głowie.
To zawsze odwraca ci uwagę od tego, co jest teraz. Dużo lżej jest, jeśli widząc dzisiaj, teraz przestrzeń do zmiany, po prostu to zmieniasz i wybierasz inaczej. To jest coś, co zawsze otworzy ci ogrom możliwości. To są za każdym nowym wyborem, za każdym nowym wypowiedzeniem się zmieniam to, otwierasz drzwi. Otwierasz drzwi do czegoś, czego nie znasz. W tym, w czym się cofasz nieustannie, gdybając i rozpamiętując, jesteś w przestrzeni znanej. Jesteś w przestrzeni tej, której doświadczyłaś, tej, której nauczyłaś się na wskutek różnych zdarzeń. Być może nawet tam są twoje reakcje, sytuacje, które na tamten moment ci pracowały, które obudowały w tobie mur, <laughs> obudowały cię w okopach, żebyś przetrwała. Wtedy ci to pracowało. Wtedy zaufaj, wtedy to ci pracowało. Ale jeśli dzisiaj zauważasz, że powielasz pewien schemat, zadaj sobie pytanie, okej, czy to mi dzisiaj daje większą przestrzeń? Czy jeśli to zauważam, czy mogę to zmienić? Czy chcę to zmienić? W konsekwencji, okej, zmieniam to, bo ufam, że na tamten moment było to najlepsze, co mogłam zrobić dla siebie, co mogłem zrobić dla siebie. Ale dzisiaj jestem innym człowiekiem. Dzisiaj jest nowy dzień. Dzisiaj ufam sobie i zrobię coś zupełnie inaczej. Jaka jest przestrzeń pełnego zaufania do siebie? Możesz poczuć to w ogóle w ciele. Znowu zrelaksuj się. Jaka tego jest energia i przestrzeń, kiedy w pełnym zaufaniu jesteś do siebie? Czy wtedy kwestionujesz swoje wybory?
Czy kwestionujesz to, co w danym momencie robisz? Czy kwestionujesz to, kim dzisiaj jesteś? Czy ufasz, że to, co robisz, płynie prosto z ciebie i szanujesz się za to, że właśnie tak dzisiaj wybrałam, tak dzisiaj wybieram, teraz. Jeśli za chwilę wybiorę coś innego, okej, mogę, ale nie wchodzę w przestrzeń kwestionowania i umniejszania. Jeśli zaczniesz patrzeć, że co 10 sekund dokonujesz nowego wyboru, że każda twoja myśl jest twoim wyborem, to czy patrzysz w lewo, czy w prawo, czy robisz krok w prawo, czy w lewo, czy idziesz prosto, czy usiądziesz, czy weźmiesz głębszy oddech, jest twoim wyborem. I że co 10 sekund na ten moment, ufając sobie, wybierasz najlepiej dla siebie, to czy nie daje ci to więcej lekkości, radości i tak naprawdę wolności od spętanych osądów w twojej głowie? O ile więcej możliwości ukazuje się dla ciebie, jeśli wyjdziesz z osądu i przestaniesz w końcu siebie karać, karcić, pałować, podstawiać sobie nogi, podcinać sobie skrzydła, odbierać sobie szansę na oddech taki prosto z środka. Nie pojawia ci się więcej wolności. I co teraz? Co teraz jest możliwe, jeśli uznasz, że co 10 sekund wybierasz najlepiej w zaufaniu, w szacunku do siebie, najlepiej na ten moment. Leżę to leżę, wstaję to wstaję, oddycham to oddycham, uśmiecham się to uśmiecham. Krzywię paszczę, krzywię paszczę. Jakie to ma znaczenie? Jeśli wyciągniemy z siebie ten karcący kij I wyrzucimy go. Ach, chciałam powiedzieć coś. Nie, bo mnie wypipczą albo wygłuszą. No ale wiedziałaś, usłyszałaś to. Energetycznie to usłyszałaś. Więc jeśli wyciągniesz kij z dupy i wyrzucisz go daleko, daleko, tyle ile sił w rękach, bo ten kij jest tym, którym się walisz. Non-stop się walisz, by ugiąć kolana przed sobą i powiedzieć tak, moja wina, znowu źle zrobiłam. Znowu spieprzyłam, znowu powiedziałam, znowu poszłam, znowu nie poszłam. I teraz zrelaksuj się ciało. Jak się czuje twoje ciało, kiedy nie masz kija? Jeśli sięgniesz za niego za chwilę, okej, twój wybór, ale poczuj teraz, jak się czujesz, jak nie masz na wyciągnięcie ręki kija, którym walisz się po głowie i po kolanach i podcinasz sobie nogi. Jak się czujesz, kiedy masz świadomość, że co 10 sekund wybierasz najlepiej dla siebie na ten moment i ufasz sobie, że za każdym wyborem na ten moment jest to najlepszy wybór ever. Dlaczego? Nie, w ogóle jakby to było, gdybyś nigdy już nie powiedział sobie dlaczego. Dlaczego jest zamknięciem się w osądzie, bo już z założenia jest myślą o tym, że coś zrobiłam inaczej, źle, gorzej. Jaka jest tego różnica, jeśli wchodzisz w przestrzeń świadomości, że co 10 sekund w zaufaniu do siebie, z szacunkiem do siebie, zawsze wybierasz na dany moment najlepiej. I co 10 sekund, bo pójdziemy krok dalej, co 10 sekund wiesz, że za 10 sekund możesz wybrać inaczej. Bo z każdym twoim wyborem, z każdą twoją myślą, z każdym twoim słowem pojawia się zmiana. I to jest twój wybór. Oczywiście możesz stwierdzić, no tak, ale jak mam zmienić to myślenie? Po prostu to zrób.
Dzień po dniu, myśl za myślą. Próbuj, spróbuj zrobić inaczej. To jest robota. Okej. Co jest ode mnie wymagane? Co jest ode mnie wymagane? Możesz sobie powtarzać każde jedno pytanie, byleby wyjść z konkluzji, że nie mogę zmienić myślenia. Jaka jest przestrzeń pełnego zaufania do siebie? Czy ufasz sobie? Czy ufam sobie? Jeśli ufasz sobie, kochanie, to wiesz, że możesz. Wystarczy, że to wybierzesz. Możesz wszystko. Jak nie w tych 10 sekundach, to w następnych. Możesz, jeśli tylko dokonasz wyboru, zmienisz. Tak jak teraz możesz spojrzeć w lustro i poprosić swoje ciało, zrelaksuj się. Czy widzisz, jak zmieniają się rysy twojej twarzy? Natychmiast. Czy widzisz, jak pojawia się delikatny uśmiech? To jest zmiana. To jest zmiana, którą właśnie wybrałaś. I co teraz jest możliwe? Jeśli tylko wprowadzasz delikatną relaksację w swoje ciało. Jaką ogromną zmianę to może wprowadzić w twoje życie. Jeśli od samego rana będziesz prosić swoje ciało, zrelaksuj się. Ja rozumiem, że trzeba iść do spa, że trzeba poleżeć, że trzeba zrobić sobie pianę w wannie. Okej, super. Czy to cię relaksuje? Czy to wprowadza zmianę w twoim życiu? Moje ciało też lubi leżeć w wannie, ale jej nie mam, więc gdybym kupiła punkt widzenia, że relaksacja jest w wannie z pianą, z bąbelkami, nie wiem, z prosecco, z masażem, to bym nie była w stanie się zrelaksować dopóty, dopóki nie znajdę wanny z masażystą i z prosecco. To nie oznacza, że ja tego odmawiam. Uwielbiam, marzę o wannie każdego dnia. Ale moje ciało nie musi czekać. Ja nie muszę odbierać sobie przestrzeni relaksacji. Tylko dlatego, że nie mam wanny.
Jak zmieni się Twój dzień i wybory, których będziesz dokonywać co 10 sekund, kiedy ilekroć spostrzeżesz napięcie, spięcie w swoim ciele, powiesz: okej, ciało, zrelaksuj się. Jak przychodzi do ciebie myśl, no nie, no to się nie dzieje, nie, no tego się nie da. Serio? Możesz być w tej konkluzji, ale możesz dokonać wyboru. Okej, sprawdzam. A ufasz sobie? Jeśli ufasz sobie, to wiesz, że to zrobisz, bo masz w sobie ciekawość, bo wewnętrznie pragniesz innej jakości i wiesz, że jeśli postanowisz, to to zrobisz, bo ufasz sobie. I jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś w pełnym zaufaniu do siebie co 10 sekund wybierała, wybierał na ten moment to, co pracuje dla ciebie najbardziej i nie tworzyła ścian, barier poprzez kreowanie osądu na siebie. O ścianach i barierach powiem chyba w następnym naszym nagraniu, w naszym następnym podcaście, tak żeby cię zachęcić do tego, żeby tu wracać. Jeśli podoba ci się to, o czym tutaj sobie rozważam przed tym mikrofonem, do ciebie dawaj serduszko, albo komentarz, albo polecajkę, albo co tam jeszcze, zasubskrybuj mój kanał. Jak się subskrybuje, to podobno się dostaje powiadomienie, jak wchodzą nowe odcinki. Jak może być jeszcze lepiej? Zrelaksuj się. W relaksacji jest nam dużo lżej. I nie ufaj mi. Zaufaj sobie, że ty wiesz, co wybierzesz dzisiaj. Ściskam cię bardzo serdecznie. Ten jakże słoneczny, jesienny dzień. Do zobaczenia gdzieś na drodze. Buziaki.